Załóżmy, że mamy taki układ i mamy obliczyć I1, I2 i I3. Różne metody. Tu będę używał metodę na przykład obliczenia rezystancji zastępcze i później używam dzielnik prądu do obliczenia I2 i I3. Dobrze. Najpierw rezystancje zastępcze obliczymy. Ja pokażę drugą metodę. Będziemy używać prawa Kirchhoffa. Mamy dwa oczka, jeden węzeł i możemy też rozwiązywać. Zobaczymy na razie tą metodę RZ będziemy obliczyć. Jak widać, R3, R4 i R5 są szeregowo. I dlaczego używam plus? Dodajemy. Później te trzy są równoległe z R2. Dobrze. I później na końcu mamy R1 i R6, które są szeregowo. To znaczy, tu jest pierwszy krok, drugi i trzeci. Załóżmy, nazywamy tu R1', to jest jeden krok, to jest R3 plus R4 plus R5 i to jest 1 plus 3 plus 4 i to jest 8 ohmów. R2' to jest R1' równoległy z R2, to znaczy to jest R1' razy R2 podzielić przez R1' plus R2. To jest 8 razy, to jest 24 ohmy, podzielić przez 8 plus 24, wynik będzie 6 ohmów. Tak, 6 ohmów, tak. I na końcu RZ to jest R2' plus R1 plus R6, to znaczy to jest 6 plus 3 plus 6, to jest 15 ohmów. I od tego obliczymy I1. I1 to jest V przez RZ i to jest 15 przez 15, to jest 1 amper. I teraz, jak mówiłem, używamy dzielnik prądu, bo mamy tych trzy, są równoległe z R2, to znaczy możemy używać ten dzielnik prądu, to znaczy I3 to jest R2 podzielić przez sumę tych wszystkich rezystory R2 plus R3 plus R4 plus R5 razy I1. To znaczy R2 to jest 24 podzielić przez 24 plus 8 to jest 32 razy 1. I to jest 24 podzielić przez 32 to jest 0,75 amper. I teraz I2 możemy obliczyć z prawem Kirchhoffem. To jest I1 minus I3 i to jest 1 minus 0,75 amper. I to jest 0,25 amper. To jest pierwsza metoda. Widać, liczymy, ile przetrwało. Drugie to jest prawo Kirchhoffa. Mamy 2 6 ohmów tu. Mamy dwa oczka. Możemy pisać pierwszy wzór, to jest ten węzeł. Możemy suma natężeń prądów wpływających do punktu rozgałęzienia obwodu jest równo sumie natężeń prądu z niego wypływających. To znaczy I1 to jest równo I2 plus I3. Dobrze? Drugie oczko. Jak wybraliśmy takie kierunki prądu, wiemy, że prąd płynie od wyższy potencjał do niższego. To jest najwyższy potencjał, to jest VR1, to jest VR2, bo prąd płynie tu, VR2 i VR6 tą stronę. Tu prąd płynie tu, spadek napięcia będzie tak. Wyższy potencjał jest tu, wyższy potencjał jest tu, VR4, VR3 i VR5. I teraz, jak mówimy, w każdym zamkniętym fragmencie, to znaczy oczko obwodu elektrycznego, suma algebraiczna sił elektromotorycznych i spadków napięcia na wszystkich elementach oczka jest równo 0. To znaczy, jeżeli musimy wybrać kierunek pisania prawo Kirchhoffa, jeżeli przechodzimy Przez kolejny element obwodu w oczku, jeżeli jest źródłem i przechodzimy przez niego od minusa do plusa, piszemy plus, a jeżeli to jest element odbiornikiem, to znaczy, jeżeli przechodzimy od plusa do minusa, piszemy minus. To znaczy, że idziemy tą stronę w kierunku wskazówek zegarka. Nieważne, możemy iść w drugą stronę, to nie jest ważne, które stronę piszemy, ale najważniejsze, jeżeli przechodzimy od minusa do plusa, piszemy plus, plus V1. Od plusa do minusa piszemy minus VR1, minus VR2, minus VR6 równa się 0. Drugie oczko, idziemy od tego punktu, wracając do tego punktu. Tu jest od minusa do plusa, piszemy plus, plus VR2, minus VR3, minus VR4, minus VR5 równa się 0. Teraz używając prawo Ohma też V1 jest równo suma tych trzech. To jest R1 razy I1 plus, bo idzie tamtą stronę z plusem, R2 I2 i plus VR6. VR6 to jest R6 razy I1. Dobrze, zostawimy na razie lub R2 I2 tu i R2 I2 i tu będziemy pisać R1 plus R6 razy I1. O, tak możemy pisać. R1 plus R6 razy I1 i plus R2 I2 z plusem, bo te idą tamtą stronę z plusem. I teraz tu mogę pisać 0 równa się R2 I2 i to, to i to i to płynie i 3. Tak? I 3. To znaczy minus R3 plus R4 plus R5 razy I3. O, tak możemy pisać. I ja myślę, mamy układ równania, ale mamy trzy niewiadome. Lepiej, jeżeli zamienimy na przykład I3 I piszemy I3 to jest I1 minus I2. Zamienimy to do I1 minus I2. I teraz mamy V1 jest R1 plus R6 razy I1 plus R2 I2 to jest ten pierwszy. I drugie mamy 0 równa się. Ja myślę, będzie minus R3 plus R4 plus R5 razy I1 minus, dobrze, i minus razy minus to jest plus i plus, plus R2 plus R3 plus R4 plus R5 razy I2. I teraz numeryczny V1 jest 15 równa się R6 plus no to jest 9 i 1 plus R2, R2 to jest 24 i 2. Drugi wzór to jest pierwszy, drugie będziemy mieli 0 równa się minus R3, R4, R5 to jest 8, 8 i 1 plus suma tych 24 plus 8, 32 i 2. Dobrze, żeby rozwiązywać tego, ja myślę, trzeba pomnożyć, ja myślę, zobaczymy, 30 podzielić, 32 podzielić przez 24, albo odwrotnie. Dobrze, jak? Dobrze, robimy tak. Możemy pomnożymy przez 32, tak, z minusem lepiej. Dobrze, minus. Zobaczymy wynik. To znaczy 15 razy 32 podzielić przez 24 to jest minus 20. Równa się to razy to, z minusem też, minus 32 podzielić przez 24 razy 9 to jest minus 12 i 1.
i minus 32 i 2. I teraz to jest 0 minus 8 i 1 plus 32 i 2. Jeżeli dodajemy, będę miał minus 20 równa się minus 20 i 1. I od tego i 1 obliczymy, to jest 1 amper. To jest minus 20 podzielić przez minus 20 i to jest 1 amper. Mamy taki sam wynik jak wcześniej. I teraz używamy jeden z tych do obliczenia I2. To znaczy 32 i 2 jest równo 8 i 1. I 1 i 2 to jest 8 przez 32 razy i1, który jest 1. 8 podzielić przez 32 to jest 0,25 amper. I I3 będzie, owszem, I3 będzie I1 minus I2 od tego wzoru i to jest 0,75 amper. Mamy takie same wyniki. Ta metoda jest troszeczkę dłuższa, ale wynik jest ten sam. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo.